Nie żyje legenda polskiej telewizji. T V P przekazała poruszającą wiadomość. Pożegnanie Jolanty Wojnarowicz wstrząsnęło nie tylko Śląskiem, ale i całym krajem. Jej głos, twarz i styl przez dekady towarzyszyły Polakom przed ekranami. Teraz nadszedł czas na ostatnie słowo, pełne wdzięczności, wzruszenia i ciszy. Witajcie na kanale Alicja Plotki Gwiazdy. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest postaci wyjątkowej, która przez całe zawodowe życie była wierna jednej misji telewizji publicznej i ludziom, którzy codziennie ją oglądali. T V P Katowice poinformowało o śmierci Jolanty Wojnarowicz, niezapomnianej prezenterki, której głos i twarz znało kilka pokoleń widzów. To wielka strata nie tylko dla środowiska dziennikarskiego, ale i dla milionów Polaków, którym przez lata towarzyszyła z ekranu. Choć lato dwa tysiące dwudziestego piątego roku przyniosło wiele tragicznych wieści ze świata rozrywki i kultury, jak śmierć Ozzy'ego Osbourne'a czy Hulka Hogana, jak również Stanisława Sojki, którego śmierć tuż przed koncertem w Sopocie poruszyła kraj, to wiadomość o odejściu Jolanty Wojnarowicz dotyka nas szczególnie mocno. Bo nie chodzi tu tylko o znane nazwisko, lecz o bliskość, z jaką przez dekady wchodziła do naszych domów. W dokumencie Twarze telewizji, emitowanym w dwa tysiące siedemnastym roku, Jolanta Wojnarowicz wspominała swoje początki z ciepłem i prostotą, która od zawsze ją cechowała. Ja byłam młodą mężatką, mieszkaliśmy na wyspie w Opolu. Mąż dojeżdżał do pracy do Strzelec, a ja zostawałam sama. Znajomy zadzwonił i powiedział: chodź, pojedziemy do Katowic, tam jest jakiś konkurs na spikerki, coś się dzieje. Zanim Adam wróci, już będziesz z powrotem, opowiadała. Ten pozornie przypadkowy telefon zmienił całe jej życie. Pamiętne studio w Katowicach, tłum kandydatek i atmosfera niepewności to był początek. Po pierwszym nagraniu usłyszała, że musi popracować nad dykcją przez dwa miesiące. I tu znów kluczową rolę odegrał mąż, który zorganizował jej codzienne lekcje z mistrzem wymowy, panem Molikiem z Teatru Trzynastu Rzędów. Po dwóch miesiącach powiedział: wystarczy, jest dobrze, wspominała. Od tamtej chwili rozpoczęła się wieloletnia przygoda z T V P trzy Katowice, w której pracowała aż do emerytury. Była obecna w porannych pasmach, programach informacyjnych i edukacyjnych, a także w licznych inicjatywach lokalnych. Dla widzów była twarzą zaufaną, spokojną, elegancką, dla współpracowników wzorem dziennikarskiej klasy i etyki. pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku przyszła ta wiadomość, której nikt nie chciał usłyszeć. Dziś żegnamy ją z wdzięcznością za profesjonalizm, kulturę słowa i styl, którego uczyła kolejne pokolenia, napisała redakcja T V P Katowice. Wspomnienie o Jolancie Wojnarowicz przywołało falę komentarzy w mediach społecznościowych. Widzowie piszą o jej kojącym głosie, cieple spojrzenia, spokoju, który wprowadzała na ekranie.
Dziennikarze wspominają ją jako mentorę, człowieka mediów z klasą, kobietę, która nigdy nie krzyczała, a wszyscy jej słuchali. Śmierć Jolanty Wojnarowicz to kolejny cios dla świata polskiej kultury i telewizji publicznej, który w ostatnich miesiącach żegnał kolejne legendy. Ale zarazem to moment wspólnej pamięci i wdzięczności dla tych, którzy przez lata nie tylko informowali, ale też kształtowali nasz sposób patrzenia na świat. Jeśli pamiętacie jej twarz, głos i obecność, zostawcie serduszko w komentarzu. Jeśli chcecie, aby pamięć o niej nie zniknęła, udostępnijcie ten odcinek dalej. I pamiętajcie, legenda nie znika, legenda trwa w nas. Zasubskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, jeśli chcecie być na bieżąco z historiami, które poruszają serce i zostają z nami na długo. Dziękuję, że jesteście.